Witajcie, kochani!
Cześć!
Przyszedł ten czas, w którym dokonujemy pewnego rocznego podsumowania i wybieramy książki, które najbardziej nam się spodobały w ubiegłym roku, do których gdzieś tam poczułyśmy największą miętę, które przemówiły najbardziej do naszych emocji, naszej wrażliwości, które sprawiły nam przede wszystkim czytelniczą frajdę.
Mhm. I nie wiem, czy trzeba to dodawać, ale dodajmy, że to nie są też książki, które naszym zdaniem są obiektywnie najlepsze, najlepiej napisane, tylko po prostu takie, które nam się najbardziej podobały. To jest nasza subiektywna opinia i kropka.
Tak jest.
Może jeszcze myślę, warto dodać, że chyba dla, zarówno dla Ciebie, jak i dla mnie ten rok czytelniczo nie był jakiś wybitny.
Mhm. Mhm.
Wręcz powiedziałabym, że jestem ja przynajmniej na równi pochyłej <laughs> w ostatnich latach. Mam nadzieję, że to się zmieni. I, no i robię różne rzeczy, żeby to zmienić, <laughs> więc zobaczymy. Ale faktycznie w tym roku przeczytałam chyba około tylko trzydziestu paru książek. I większość z tych książek to były takie książki okej, ale nie takie, które by no, były jakimiś tam moimi książkami i trafiały do mnie. Sporo było takich na cztery gwiazdki. Ja zawsze książki po przeczytaniu oceniam na tam pięciogwiazdkowej skali sobie na Goodreads i przeglądając tę moją listę z zeszłego roku, to no, zauważyłam, że jest sporo takich, które mam na cztery gwiazdki, ale żadna z nich w zasadzie nie była jakaś taka wybitna, no ale zobaczymy.
Mhm.
Coś o czymś możemy Wam powiedzieć jednak. <laughs>
Tak, idziemy w łeb w łeb, ponieważ u mnie <laughs> bardzo podobnie również przeczytałam trzydzieści parę książek, niestety.
Hmm.
Chciałam, żeby to było więcej, ale jakoś tak się nie złożyło. No i bardzo właśnie również podobnie do Dagmary, dużo miałam takich książek czterogwiazdkowych, dużo było takich książek, które naprawdę sprawiły mi przyjemność podczas ich lektury, natomiast żeby to były jakieś wybitne książki, czy żebym uważała, że to wybitna literatura, no to na pewno nie. Więc wybrałam tutaj dla Was trzy książki, które uważam, że spełniają najwięcej moich tutaj kryteriów, które sprawiły mi ogromną taką radość czytelniczą, że naprawdę byłam w nie zaangażowana. Uważam, że są znakomicie napisane i myślę, że mogę je z czystym sercem Wam Polecić.
Mhm.
<laughs> Tak.
Zaczniemy od tyłu, czyli od tych książek, które no, gdzieś tam najmniej się nam podobały.
Mhm.
W moim przypadku chciałabym Wam powiedzieć o czterech takich książkach i to będą powieści, które najmniej mi się podobały, a później o tej jednej, której dałam pięć gwiazdek. Tylko jednej książce w tym roku dałam pięć, pięć gwiazdek, więc mam cztery i później ta jedna na koniec, więc może zacznę.
Pewnie, że tak. To ja tylko jeszcze powiem tak, że ja mam trzy od miejsca trzeciego do pierwszego, tak Wam o nich opowiem i wszystkie są powieściami w tym roku.
Bo Ty masz trzy. Mhm. No dobra, pierwszą książkę, którą Wam pokażę, odsłuchałam w audiobooku i też wydaje mi się, że to wpłynęło na odbiór mój tej książki, że ona mi się bardzo podobała. I to jest Śmierć Viveka Ojiego, Ekweke Emezi. Ja mam tutaj wydanie polskie, Filtry to wydały, a przetłumaczył chyba tak, Rafał Lisowski. Ja ją czytałam po angielsku, właśnie czytałam, słuchałam. I to jest książka, która opowiada o osobie niebinarnej i historii jej dochodzenia do swojej tożsamości, historii rodzinnej, relacji ze znajomymi, z rodziną właśnie, odkrywania tak naprawdę swojej, swojej, swojej własnej tożsamości. I mnie się bardzo podobało to właśnie, w jaki sposób tutaj nakreślone są te relacje pomiędzy główną osobą, głównym bohaterem, bohaterką na różnych etapach życia i znajomymi, przyjaciółmi. Później bardzo mi się podobała ta ostatnia rozmowa, którą odbyła właśnie jedna z, z kuzynek z matką. Jak wiem po samym tytule, niestety ta historia kończy się tragicznie i jest takiego rodzaju przestrogą przed szufladkowaniem, przed takim zamykaniem się na inność i właśnie odcinaniem się od istoty tego, co ktoś nam staje, stara się przekazać, tak? Trwaniem gdzieś tam przy naszej wersji, a nie otworzeniem oczu na to, co, co się tak naprawdę dzieje i chęcią zrozumienia tego, co się dzieje w sercu, w głowie innej osoby. No i chyba tak właśnie tak, taka historia tutaj została nam prze, przedstawiona i moim zdaniem jest to zrobione bardzo sprawnie. Dobrze mi się to czytało, ta historia mnie wciągnęła, zaangażowałam się emocjonalnie w historię różnych tutaj bohaterów i zarówno i matki, i, i samego Viveka. Także bardzo Wam polecam. Myślę, że warto jako taką inną historię niż większość w tej chwili na rynku. Także o.
Mhm. Okej.
U mnie na trzecim miejscu uplasowała się powieść argentyńskiej pisarki Claudii Piñeiro, Katedry. Zacznę od tego, że tak jak już mówiłam wcześniej, naprawdę czerpałam ogromną przyjemność z jej lektury. Uważam, że jest rewelacyjnie napisana, także naprawdę po prostu wchodzi się w tą historię, zaciekawia losami jej bohaterów. Tak naprawdę na samym początku dowiadujemy się, że zginęła młoda dziewczyna, jej ciało odnaleziono w, w kościele i potem poprzez historię różnych bohaterów dowiadujemy się, co naprawdę się wydarzyło, jak każdy członek z tej rodziny odegrał w, w niej no, zasadniczą rolę. I jest to opowieść no, przede wszystkim o bardzo takich toksycznych relacjach rodzinnych. Właściwie wszystko jest tutaj toksyczne, właśnie rodzina, miłość, także no, dużo tam jest negatywnych, tak, emocji. Jest pewna właśnie zagadka taka trochę kryminalna na początku. I sama historia tak przedstawiona jest z, punk- z kilku punktów widzenia, więc tak w miarę tutaj poruszania się przez nią, tak jakby dostajemy coraz bardziej kompletny obraz tych, tych wydarzeń. No i naprawdę uważam, że ta książka jest również, myślę, w Polsce <laughs> bardzo aktualna. Nie chcę Wam za dużo zdradzać z fabuły, no bo jednak tutaj część tej przyjemności polega na tym tak, że po prostu sami odkrywamy, co się, co się wydarzyło. I myślę, że jest to naprawdę taki pewniak, który mogę z czystym sercem polecić.
Hmm? Super. Jeżeli jesteśmy przy no, takich wielowątkowych gdzieś opowieściach, które mają różne perspektywy, historię rodzinną, to ja chciałam Wam polecić najnowszą książkę Elif Shafak, Wyspa Zaginionych Drzew.
Mhm.
To jest książka, która, zresztą nie wiem, czy może kojarzycie Shafak, czy nie kojarzycie.
Ale my też już mówiłyśmy o niej nieraz.
Mówiłyśmy, ale dość dawno już wydaje mi się.
Mhm.
To jest pisarka pochodzenia tureckiego, ale ona już od bardzo wielu lat mieszka w Anglii i w ogóle pisze też po angielsku.
Mhm. Mhm.
I lubi takie tematy związane z trudną historią, dlatego że w poprzednich książkach pisała na przykład o ludobójstwie Ormian przez Turków, no takie relacje imigranckie, jakieś historie rodzinne tutaj zawsze się przewijają. Tym razem bierze na tapet historię Cypru. I tutaj w tej książce poznajemy nastoletnią Adę, która dowiaduje się powoli w taki sposób bardzo <laughs> pośredni o historii swojej rodziny, gdyż tato jest Grekiem, z pochodzenia Grekiem, a matka była Turczynką. I oni mieszkają w Londynie i w zasadzie nigdy tej swojej córce nie mówili o, o swojej historii, o swojej historii swojej znajomości. No i dopiero my się dowiadujemy tego z, z tej książki i tak z opowieści jednej z narratorek, którą jest drzewo figowe. E, więc tutaj na przykład to rozwiązanie można dyskutować, tak, czy to jest dobre rozwiązanie, że mamy drzewo, które nam opowiada historię. E, no jest to sprawnie wplecione, tak, tutaj w, w całą narrację, więc no okej, ja jestem w stanie to przełknąć, biorąc pod uwagę to, że bardzo wiele dowiedziałam się właśnie o historii Cypru, o podziałach, no i o, o życiu ludzi po prostu tam, którzy z dnia na dzień no, no, stali się, stawali się wrogami, chociaż ich przodkowie współżyli na tych, na tych ziemiach przez bardzo długi czas wcześniej. Ciekawe, naprawdę, no ja akurat nie wiem, czy Cyprze można powiedzieć, że wiedziałam dużo, chyba po przeczytaniu tej książki stwierdzam, że wiedziałam bardzo mało, <laughs> chociaż wiedziałam, że była wojna domowa i tam sytuacja oczywiście do tej pory nie jest taka cukierkowa. I tutaj też pojawia się oczywiście, jak często u Shafak, taki trochę element właśnie nadprzyrodzony, realistyczno-magiczny, z tym drzewem chociażby. No ale o, o, jakoś ona robi to tak w miarę sprawnie. Polecam. Naprawdę mi się to bardzo dobrze, dobrze czytało. W ogóle tę książkę poleciła mi moja siostra. Zresztą to jest jej egzemplarz. Ona jak była latem i właśnie akurat skończyła tę książkę czytać, to mówi: Daga, ja ci ją zostawię, ty musisz ją przeczytać. <laughs> Więc no, przeczytałam i nie żałuję. Także tak.
Super. Dobrze. U mnie na miejscu drugim wylądowała jedna z naszych wspólnie ulubionych pisarek i jest to oczywiście Sarah Moss i jej Mur Duchów. Bardzo taka niewielka, a zresztą mamy tutaj, mogę Wam pokazać, bardzo niewielka objętościowo książeczka, natomiast ja jestem no, już od dawna pod ogromnym wrażeniem tego, jak dobrą psycholożką jest po prostu Sarah Moss i jak na takiej niewielkiej powierzchni jest w stanie pokazać mechanizmy, które gdzieś tam rządzą rodzinami, które doświadczają przemocy, która fantastycznie pokazuje tą różnicę między właśnie taką osobą, która jest przez całe życie tłamszona, niepewna siebie, zawstydzona, ale jednocześnie próbująca gdzieś tam walczyć o siebie, a z drugiej strony właśnie między ludźmi gdzieś tam wychowanymi w normalnym otoczeniu, normalnych warunkach, które są dużo bardziej spontaniczne, spontaniczne, swobodne, które gdzieś tam zupełnie inaczej odnajdują się, nawet wrzucone w te same warunki, które tutaj nasza bohaterka.
Zaczęłam troszkę od końca, ale jest to oczywiście książka o, dla przypomnienia o pewnej rodzinie, która wyjeżdża na taki obóz archeologiczny, aby tutaj zaznać takiego życia, jak ludzie w epoce żelaza i gdzieś tam śpią w takich bardzo trudnych warunkach, odżywiają się tylko tym, co znajdą bądź upolują w lesie. No i bardzo szybko tak dochodzi gdzieś tam do różnych e, trudnych e, sytuacji. E, Też to, co mi się pokazało, podobało tutaj, to jak bohaterka w zasadzie też nie otrzymuje żadnej pomocy z zewnątrz. Tam jest wiele osób, które widzi to, co się dzieje, natomiast w takich kluczowych momentach to zamiast gdzieś tam wstawić się za nią i zareagować, to tylko pytają ją, ale czy to dla ciebie jest okej, czy na pewno dobrze się czujesz?
Mhm.
Tak, no niestety tak to często bywa, że właśnie świadkowie przemocy no, nie zdobywają się tak na odwagę, żeby zareagować. Dlatego bardzo mi się podoba, tak jak powiedziałam, mała objętość, ale taka bardzo napakowana świetnymi scenami, naprawdę taką właśnie psychologiczną głębią i Sarah Moss uwielbiam. <laughs> Polecam.
Mhm. To ja powiem może teraz o dwóch, żeby tą ostatnią tak zostawić na, na koniec, koniec. I to jest Córeczka Tamary Dudy, o której też już wspominałam na kanale. To jest książka o kobiecie, która zostaje w Odessie po tym, jak w dwa tysiące czternastym roku Rosja <clears throat> przejmuje tamte tereny siłą. O tym, jak, co robiła wcześniej, w ogóle jakie było jej życie i jak to życie się zmieniło po tej inwazji Rosji, jak ona działała, pomagała wtedy armii ukraińskiej i w ogóle walczącym osobom, tam jak to życie wyglądało później w okupowanej Odessie, jak się zmieniało. Naprawdę bardzo, bardzo poruszająca książka, też taka pokazująca właśnie nam, jak to, jak to wyglądało z perspektywy mieszkańców tamtych regionów. Znowu trochę taka historia konfliktu, gdzie mamy wgląd w, od wewnątrz i pokazanie tego, że no, to, co nam też mówią często w wiadomościach, czy, czy gdzieś tam w jakiejś takiej mainstreamowej prasie o tych konfliktach, to nie jest, to nie jest to, jak widzą ten konflikt mieszkańcy. Jakie tam były relacje międzyludzkie, jak to się zmieniało i, i tak dalej, i tak dalej. No naprawdę powiem Wam, że zrobiła na mnie ta książka spore wrażenie. I też tutaj Tamara Duda wykorzystała humor do tego, żeby może troszkę złagodzić ten temat, no bo wiadomo, temat wojny jednak i ludzkiego cierpienia i brutalności nie jest taki łatwy do przełknięcia, więc w ten sposób pokazała, że naprawdę nawet w sytuacjach takich kryzysowych możemy się, się troszkę uśmiechnąć. Także o, podobała mi się naprawdę bardzo ta książka, polecam Wam. A, no i jeszcze jedną chciałabym tutaj o jednej powiedzieć, bo zastanawiałam się, słuchajcie, że w tym roku w zasadzie wszystkie książki, które mi się dobrze czytało, które mnie wciągały, to były książki niepolskie. To były książki głównie też w ogóle spoza europejskiego kręgu kulturowego tak naprawdę, czy pisane przez autorki, no głównie autorki spoza kręgu europejskiego, ale później przypomniałam sobie, że przecież przesłuchałam jedną książkę właśnie polskiego autora, która mi się bardzo podobała, do której też miałam jakieś tam zarzuty, no ale już przymknijmy na to oko.
Mm. Mhm.
I to jest Chodź ze mną Łukasza Orbitowskiego. Bo no, tak chciałam tutaj jeszcze chociaż zaznaczyć tą polską obecność. Bardzo mi się ta książka podobała, wciągnęła mnie ta historia, zaangażowałam się również w, tutaj w, w opowieść, perspektywę matki głównego bohatera, czyli Dustina, który właśnie już przyś-, stara się, czy matka mu opowiada historię swojego życia, która jest niezwykle ciekawa i naprawdę dobra to jest histo-, historia. Polecam. To tak na szybko, jako wyróżnienie. <laughs>
No dobrze, e, przyszedł czas na moje miejsce e, pierwsze. I to jest książka, do której miałam w ogóle dwa podejścia. Za pierwszym razem, jak do niej sięgnęłam, to jakoś tak przeczytałam parę stron i coś tak nie pyknęło, że tak <laughs> powiem. E, minęło trochę czasu, chyba coś około roku i tak się zaparłam, że ponieważ ona jest moja własna, mam ją na półce, no to muszę ją przeczytać.
Mhm. Mhm.
I za tym drugim razem to po prostu była już <laughs> miłość od pierwszych stron. Doceniałam ją ogromnie za przepiękny język, za bardzo ciekawą historię, za to, że przede wszystkim tutaj porusza takie moje ulubione tematy, czyli imigracji, budowania tożsamości w nowym miejscu, gdzieś tam łączenia w sobie właśnie tych różnych elementów, tak, kultury z kraju pochodzenia, potem już tego nowego kraju, który poniekąd został jej narzucony.
Mhm.
Do tego perspektywa dziecka, gdzieś tam, która opowiada tą, tą historię. Także bez dalszej zwłoki tą <laughs> książką, która mnie zachwyciła, była Lalka i Marks, Maryam Majidi.
Francuskiej pisarki irańskiego pochodzenia, która właśnie napisała tą autobiograficzną powieść w oparciu o swoje doświadczenia, najpierw jako dziecka wychowanego w Iranie, ajatollahów, potem już osoby zabranej przez rodziców do Francji i w ostatniej części pisze już o takich próbach właśnie pogodzenia ze sobą tych dwóch tożsamości. No moim zdaniem przepiękna powieść, która, tak jak wspomniałam, bardzo mnie poruszyła, sprawiła mi ogromną czytelniczą radość, która jest podzielona na krótkie rozdziały i w zasadzie każdy z tych rozdziałów jest również historią samą w sobie. Także bardzo Was zachęcam do zapoznania się z nią. Nie jest to nowa książka, więc jest na pewno dostępna w bibliotekach i uważam, że bardzo, bardzo warto. Tutaj też nagroda Goncourtów za pierwszą powieść została przyznana autorce, więc jak nie wierzycie mi, to uwierzcie Francuskiej <laughs> Akademii, że bardzo, bardzo warto.
A zostawisz mi, proszę, dzisiaj może?
Dobrze, zostawię.
Dziękuję. <laughs> O, bo tak przekonałaś mnie, że no, chciałabym też przeczytać.
No a tam ci Goncourci cię, cię przekonali zapewne, no.
No, tak, tak, zdecydowanie. A dla mnie najlepszą książką, którą przeczytałam w tym roku, był reportaż. Reportaż Dionizjosa Sturisa Zachód słońca na Santorini. To jest druga książka Sturisa traktująca o Grecji, o historii już tak bardziej współczesnej, chociaż też na przykład o historii niepodległości. Być może bar-, tak bardzo spodobała mi się ta książka, że ja akurat czytałam ją w, tak w okolicy właśnie mojego wyjazdu do Grecji, więc miałam później okazję tam no, trochę się przekonać na własnej skórze, jak to faktycznie wygląda, jak chodziłam sobie po tych muzeach czy po Akropolu później i pamiętałam, jak Sturis opowiadał o kariatydach z Akropolu, no to tak od razu miałam w głowie tą jego, ten jego głos, bo też znowu plus taki, że ja tę książkę przesłuchałam i ta książka jest czytana przez samego Sturisa. Więc naprawdę to on świetnie czyta te swoje audiobooki. Polecam Wam w tej formie czytać, słuchać Sturisa, chociaż nie mam porównania, no bo czytałam dwie książki właśnie jego Gorzkie y, Pomarańcze. Jak to jest ten tytuł pierwszy?
Tak.
Tak, Gorzkie Pomarańcze, no i Zachód Słońca na Santorini. Obie przesłuchałam, więc też nie wiem, jak to się czyta, ale naprawdę bardzo mi się podobało.
Też, no nie bez znaczenia jest to, że Sturis ma do powiedzenia też swoją historię rodzinną, wiele właśnie nawiązań do um, jakichś takich osobistych przeżyć. Tutaj była, było też sporo o jego relacji z ojcem i, i naprawdę świetnie się to czyta, bo jest to wymieszanie takich właśnie osobistych historii z historią Grecji, z takimi bardziej no, obiektywnymi tutaj wydarzeniami.
Mhm.
On tutaj porusza też w tej książce temat takiego no, terroryzmu w zasadzie prawicowego w Grecji, takiego nacjonalistycznego, powiedziałabym. No i też dla mnie to było szokiem, że w ogóle takie rzeczy się w Grecji, w Grecji działy całkiem niedawno i chyba tam te różne procesy sądowe, które się pozaczynały, to może jeszcze trwają. Także naprawdę polecam Wam, bardzo ciekawa książka.
No widzisz.
Jestem sama w szoku, powiem Wam, że książka, która mi się najbardziej podobała w tym roku, to był reportaż. I właśnie w kontraście do powieści i do fikcji, gdzie czytałam i większość książek, które mi się podobały, to były niepolskich autorek i autorów. Tak tutaj reportaż, no to Polacy przodują. Mam na półce i na liście wiele jeszcze książek właśnie takich non-fiction, które bym chciała przeczytać i to też pokazuje mi, że no warto, bo to są naprawdę dobre książki i takie, które trafiają w mój gust czytelniczy.
Mhm. Mhm.
Tak. Lepsze wybory, świadome. Tego Wam życzymy <laughs> w nowym roku.
W tym roku, tak. I to, co powiedziałaś o audiobookach czytanych przez autorów, to ja też uważam, że to naprawdę bardzo wzmacnia efekt e, książki.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Też takiego jestem zdania. W ogóle dobrze przeczytany, wyreżyserowany audiobook to jest złoto.
Mm. Mhm.
Nie wszystkie takie są, bo ja też czasami właśnie zanim zacznę słuchać jakiegoś audiobooka, to sobie tam próbkę przesłucham i nie wszystkie mi się podobają, jak są czytane, ale naprawdę jak jest dobrze wyreżyserowany i dobrze przeczytany, to super.
Mhm. Mhm. Ja też w ramach podsumowania tego roku powiem Wam, że jakoś tak sobie upatrzyłam autobiografię e, do słuchania na audiobookach.
Mhm.
Naprawdę bardzo mi pasuje ta forma. Może trochę dlatego, że, że czyta się, słucha się e, trochę jak wywiad po prostu z daną osobą. Natomiast to, że oni właśnie sami czytają swoje książki, e, to naprawdę jest fajna rzecz. Dodaje pewnego też tutaj pułapu takiego emocjonalnego i polecam.
Mhm. No dobrze. Piszcie, jakie były Wasze najlepsze książki ubiegłego roku. I do zobaczenia w kolejnych filmikach.
I co myślicie o naszych wyborach? Czy też się zgadzacie z nami?
Oczywiście. Tak, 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 tak.
Tak. Tak jest. Pa!
Pa!